Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie na naszej miejscówce Strzelnica Dirt. Dzisiaj pokażę Ci kilka nowych linii, w sumie to jedną, kilka nowych przeszkód. Jest z nami Orzeł.
Dzień dobry.
Elo. No, to lecimy. Tak jak zapewne kojarzycie naszą główną linię, właśnie tutaj z dwoma hopkami, bandą i tak dalej. Tak teraz rozwinęliśmy miejscówkę o jeszcze jedną linię. Linia ta zaczyna się właśnie tutaj kilka metrów dalej. Linia ta zaczyna się step downem. Jest to nowa przeszkoda dla nas. W sensie nie mieliśmy jeszcze nigdy u nas step downa. Step down jest zrobiony z wybicia. Wybicie jest, no nie jest tutaj wysokie. Jak zrobić takie wybicie, mogliście zobaczyć w jednym z moich filmów nagranych dawno temu, powiem szczerze. I właśnie tutaj jest taki step downik. Lądowanie jest tutaj, nie wiem, z 3 metry dalej. No tak około 3 metrów. To nie jest typowy step down pod sztuczki. Tutaj bardziej chodzi o to, żeby po prostu nabrać prędkość na pierwszą z hop. Lądowanie na razie symboliczne, będzie poszerzone, będzie podszejpowane. I najeżdżamy. Wow. Faktycznie najechałem. I najeżdżamy na pierwszą hopę. Pierwsza hopa leci troszeczkę po hipie. Wybicie jest trochę wysokie. Wybicie ma około 2 metrów, 90, coś koło tego. I tutaj jest troszeczkę więcej przelotu niż na naszej regularnej hopie, bo tutaj przelotu mamy około 4-5 metrów.
Bliżej piątki.
Tak, tutaj się zaczyna wybicie. Raz, dwa, trzy, no tak 4 metry, 4 metry będzie na pewno. Tutaj mamy lądowanie naszej tradycyjnej, zwykłej hopy, a tutaj mamy lądowanie właśnie tego hipa. Bardzo ciekawie się to prezentuje. Tutaj jeszcze kminimy właśnie nad paletą. Ta paleta będzie wyżej, będzie to przeszkoda do robienia właśnie nosebonków. Właśnie, że się uderza przednim czy tam tylnym kołem w paletę i się robi sztuczkę. Tak wygląda poszerzone lądowanie. I mamy tutaj dwie drogi do wyboru, albo naszą tradycyjną linię, albo właśnie tutaj nowo powstałą hopę. I właśnie jesteśmy po pierwszych testach po poprawie tego wybicia. Pierwotnie mieliśmy w planie zrobić tutaj step up, step down, ale po prostu nie wypaliło to. Tutaj pod spodem jest jakieś materace są, nie wiem, jakieś takie bardzo stare śmieci i bardzo ciężko jest tutaj się wkopać głębiej niż się wkopaliśmy. Dlatego teraz zrobiliśmy tutaj hopę typowo przelotową. Też tutaj jest kilka ładnych metrów.
Docelowo kminimy nad tym, żeby wstawić tutaj bonerloga. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj jest ogólnie dosyć sketchy, bo mamy tutaj mało miejsca właśnie żeby wyrobić z jednym drzewem albo z drugim drzewem. Tak. Jest tutaj mniej niż orzeł szerokości. A lądowanie też jest dosyć zrobione teraz prowizorycznie, ale co mnie cieszy, linia działa i mam nadzieję, że teraz dolecę nareszcie tą hopę. Dobra, zabieram Was na kask. No a poza update'em budowlanym również tutaj pojawiły się update'y, jeśli chodzi o rower. Pojawiła się nowa obręcz z tyłu wraz ze szprychami i nyplami. Piasta została ta sama. No, łapcie teraz timelapsa właśnie z zaplatania obręczy. No siema, dzisiaj sobie zaplatamy obręcz Dartmoor Shield na piaście Dartmoor Reel. W szprychach CN Spoke. No, także lecimy. Dobra, będę lecieć pierwej. No i tak jak mówiłem, tutaj przeszkoda zaczyna się step downem. Tutaj trzeba na maksa wpompować się, żeby dolecieć tą hopę. I siu. I może się coś pojawi jeszcze tutaj, zobaczymy. I tak jak widzicie, linia tutaj jeszcze nie jest do końca gotowa, dlatego też jest tak trochę sketchy ją latać. Jeszcze tutaj nie jest do końca wszystko ubite, wszystko wyrównane i dlatego tutaj troszeczkę wyzwaniem jest to wszystko dolecieć. Zwłaszcza tą hopę. Jest póki co masakra, ale uczy czegoś. Uczy życia. Nic was tak życia nie nauczy jak ta hopa. Yo! Yo, mamy to. Nie dość, że sui, to jeszcze właśnie dolecę ta hopa jako pierwszy raz. Jaram się w opór.
Patrzcie, co się dzieje. Błażej jest nienormalny.
Mega bekowo robi się bar spina na takiej prędkości. No, trzeba naprawdę zapierdzielać, żeby tutaj dolecieć tą hopę. W sumie nie wiem, trochę nie doleciałem, ale i tak jak na bar spina to jest spoko. Jak robisz bar spina przez przelot, to ciężko jest zrobić ten moment, w którym się podciągasz. Tak jak, nie wiem, leciał normalnie wprost, to by byłem w stanie ugiąć nogi i po prostu się wkleić w to lądowanie. Przy bar spinie trochę ważniejsze jest to, żeby złapać tę kierownicę, niż to, żeby się idealnie wkleić. Sobie wyobraźcie, co by było, gdybym tutaj nie złapał kierownicy.
Tu jest pionowe lądowanie.
Dobra, to może zrobimy jakiegoś timelapsa z shape'owania lądowania. No właśnie wyszejpowaliśmy z orłem całe lądowanie. <laughs> Liczba mnoga tutaj użyta <laughs> dla zwały. <laughs> Tak to wygląda. Przejdziemy jeszcze chyba teraz na lądowanie dropa, step downa i trochę tam też poprawimy. Prace trwają najlepsze, dopadł nas tutaj troszeczkę zmierzch. Ogólnie to kminimy, żeby zrobić tutaj właśnie na tych nowych liniach. Jeszcze powstanie jedna linia cała duża, najdłuższa tutaj dotychczas, o której wam kiedy indziej opowiem. I kminimy nad tym, czy by nie zrobić tutaj dżemu już na wiosnę, już nie wiem, za 2-3 tygodnie. Dajcie znać, co o tym myślicie, dajcie znać, czy to do nas wpada. Przypominam, że miejscówka znajduje się w Chojnicach. Jest to tak pomiędzy, bo patologicznie mówiąc, między Bydgoszczą a Gdańskiem. No i nie zapomnij zostawić łapy w górę i tak dalej, co ci będę mówić. A my widzimy się już wkrótce z fartem. No mam nadzieję, że widzimy, bo nie wiem, czy mnie widać w ogóle.